Witajcie, ja jestem Szymon i ze mną dowiecie się wszystkiego, co tylko chcecie wiedzieć na temat Świadków Jehowy. Przez większą część życia należałem do tej wspólnoty, jednak dobrowolnie zdecydowałem się z niej odejść. Tutaj usłyszysz to, o czym sami świadkowie woleliby nigdy nie mówić. Jeśli tematy, które poruszam, uznajesz za interesujące, może zostać moim patronem. Więcej dowiesz się, wchodząc na stronę patronite.pl/szymonmówi. Zapraszam do słuchania. Moi kochani, dzisiaj zajmiemy się tematem trudnym, ponieważ nie czuję się w ogóle mocny w dziedzinach, o których dzisiaj Wam wspomnę, mianowicie w historii, w chronologii, archeologii, to zupełnie nie jest mój konik. Czuję się jednak mocny w innych dziedzinach, bo chociażby na odległość wyczuwam teorie spiskowe. I zresztą każda teoria spiskowa ma cechy wspólne, łatwo ją obalić, więc dzisiaj zróbmy sobie takie badanko. Porównajmy sobie kilka wypowiedzi z czasopisma Strażnica z tym, jak to wygląda właśnie w porównaniu z teoriami spiskowymi, z ich głównymi cechami je porównamy. A zrobimy sobie to na przykładzie absolutnie najbardziej absurdalnej i kosmicznej z nauk Świadków Jehowy, czyli na podstawie nauki o roku 607 i też związanym z tym rokiem 1914. Jeśli zaciekawił Cię ten wstęp, to zachęcam Cię jak najszybciej, żebyś zasubskrybowała ten kanał, żebyście zawsze byli na bieżąco z najnowszymi materiałami, a możesz to zrobić, klikając właśnie teraz ikonkę, która jest w dolnym prawym rogu ekranu filmu. Zrobione? No to przechodzimy już do tematu i już wyjaśniam, o co chodzi z tym rokiem 607. A przyznam się szczerze, że na ten temat to chciałem już mówić od bardzo dawna, ale kwestia ta jest niezwykle pogmatwana, bo nie czyta się łatwo artykułów na ten temat i nie czuję się kompetentny w tej dziedzinie, mówię szczerze. Ale uważam, że jeżeli ja tego nie wyjaśnię, to ktoś może się poddać retoryce Świadków Jehowy i uznać, że o, ale to jest naukowo opisane i to na pewno jest prawda i przez to trochę zmarnować sobie życie, więc postaram się to zrobić najprościej, jak się da i dzięki temu może chociaż kilka osób też zrozumie, o co w tym wszystkim chodzi, bo okazuje się, że ciało kierownicze w tym wypadku kantuje i to ostro, leci sobie w kulki ze swoimi współwyznawcami i nie trzeba jakoś mocno zagłębiać się w chronologię, żeby wyczuć blef. I o co chodzi z tym całym rokiem 607 i czemu tak wiele hałasu o ten rok? Otóż Świadkowie Jehowy wierzą, że w roku 607 została zburzona Jerozolima i od tego momentu trwało bezkrólewie, czyli żaden z królów Izraela cielesnego, czyli narodu wybranego, nie zasiadał już na tronie.
Ale w związku z tą datą występuje też inne proroctwo, ponieważ jest to fundamentalne proroctwo dla Świadków Jehowy, ponieważ po tak zwanych 7 czasach miała zostać przywrócona władza, ale tym razem już tak symbolicznie, duchowo, w niebie, kiedy to Jezus miał zasiąść na tronie i zacząć panować w niebie, jeszcze nie nad ziemią, właśnie w niebie. No i Świadkowie Jehowy obliczyli sobie, że te 7 czasów miało zakończyć się w roku 1914. Jak? No to jeszcze nie jest najistotniejsze. Ja staram się teraz to wytłumaczyć w największym telegraficznym skrócie, żebyście poczuli kontekst. Bo Świadkowie Jehowy rozpisują się na ten temat niesamowicie i bardzo szczegółowo, czemu akurat rok 607 i czemu akurat 1914, czemu tak bardzo zwracają na te daty uwagę. Z tym, że jest w tym wszystkim taki malutki, malusieńki problemik, bo żaden z historyków nie uważa, że Jerozolima została zburzona w roku 607. I żadne źródła historyczne nie potwierdzają tego roku. No więc zachodzi pewna sprzeczność. No i co robią Świadkowie Jehowy? Oczywiście, że próbują tą sprzeczność wyjaśnić, obalić jak najbardziej na podstawie swoich artykułów i robią to naprawdę w sposób bardzo skomplikowany, także jeżeli nie jesteś w temacie, to jesteś w stanie im uwierzyć, jesteś skłonna im uwierzyć i podają dowody, które według nich obalają dowody naukowców i każą wierzyć w ich wersję, a wiadomo, że to, co opublikuje ciało kierownicze, jest święte i niemożliwe do obalenia i każdy świadek Jehowy będzie w to wierzyć. No i tak sobie Świadkowie Jehowy wierzą, że ta Jerozolima to została zdobyta w 607 roku. I ja też nie mam potrzebnej wiedzy, żeby obalić ich punkt widzenia i historykiem nie jestem, ale mogę na przykład porównać sobie punkt widzenia Świadków Jehowy z cechami teorii spiskowej. I zresztą sami zobaczycie, jakie wnioski się nasuwają. A teorie spiskowe są na tyle powszechne i na tyle też poważnym zagrożeniem, że nawet zajęła się tym Komisja Europejska i ja korzystam właśnie z ich materiałów trochę. Pewnie źródło też gdzieś tam się pojawi w opisie. I może najpierw definicja teorii spiskowej. Jest to przekonanie, że pewnymi wydarzeniami lub sytuacjami manipulują z ukrycia potężne siły o wrogich zamiarach. A ja bym się jeszcze dodatkowo pokusił o definicję z Wikipedii, że teoria spiskowa jest to próba wyjaśnienia genezy wydarzenia, przebiegu wydarzeń lub sytuacji, stojąca w opozycji do powszechnie uznanej wersji, wynikająca z przeświadczenia o istnieniu spisku, czyli zakamuflowanej działalności grupy osób, które rzekomo zawarły tajne porozumienie dla osiągnięcia jakiegoś celu, zatajając prawdę przed opinią publiczną. I na tym chciałbym się zatrzymać, położyć na to nacisk, że głównie chodzi o jakąś taką tajną wiedzę, którą posiadają nieliczni, a reszta to się myli, albo też stara się zakamuflować tą prawdziwą wiedzę o jakichś wydarzeniach. I teraz sprowadźmy to sobie do naszego przypadku, do kwestii roku 607 a raczej, przepraszam, 587, w pewnej strażnicy czytamy tak. Większość uczonych uważa, że zagłada Jerozolimy nastąpiła w roku 587 przed naszą erą. W ten sposób zawężają oni czas wygnania do 50 lat. Na jakiej podstawie? Swoje obliczenia opierają na starożytnych dokumentach klinowych wspominających o Nabukadnecarze, nie jestem w stanie tego wymówić, drugim i jego następcach. Dalej zaznaczono jednak, że chronologia biblijna wyraźnie wskazuje, że Jerozolima została zburzona w roku 607, no bo chronologia biblijna to jest to, na czym powinniśmy się skupić, według świadków przynajmniej. I na co tutaj zwrócić uwagę? Na postawioną tezę, która już sama w sobie prowadzi do niewłaściwych wniosków, że chronologia biblijna mówi, że Jerozolima została zburzona w 607 roku, no i musimy zrobić wszystko, żeby udowodnić, że tak jest. I tak robią świadkowie. I ponieważ świadkowie Jehowy biorą sobie wszystko, co jest napisane w Biblii, śmiertelnie poważnie i za pewnik, no to wszystko tam musi być prawdą. Oni będą odrzucać wszystkie dowody, które byłyby sprzeczne z chronologią biblijną i będą sobie gromadzić wszystkie te, które będą potwierdzać ich teorię. No, otóż nie tak działa jakakolwiek nauka, nie tak działają jakiekolwiek badania, bo jeżeli zdecydowana większość historyków uważa, że Jerozolima została rzeczywiście zburzona w roku 587, no to tak być musiało i jakieś podstawy muszą mieć. I jak oni to badają, to sobie zbierają dowody i nie kierują się już postawioną wcześniej tezą. Po prostu zbierali dowody i na podstawie tego wysnuli najbardziej prawdopodobny wniosek. Co natomiast robią Świadkowie Jehowy? Robią wszystko, żeby potwierdzić swoją wersję, przede wszystkim przez podważenie już istniejących dowodów na 587 rok, a po drugie na wprowadzeniu swoich dowodów, które potwierdzają ich teorię i które też są dosyć nielogiczne. Nie w taki sposób działa nauka. Poza tym zapominają o bardzo ważnej sprawie, że Biblia nie jest dziełem historycznym i też wielokrotnie wykazywano już, że w Biblii występują pewne nieścisłości pod tym względem i naprawdę nie należy w 100% zakładać, że jeżeli coś znajduje się w tej księdze, no to nauka to potwierdzi. Chociażby przykład takiej nieścisłości, bardzo prosty, rodowód Jezusa. Zarówno Łukasz, jak i Mateusz umieścili zupełnie inne rodowody, zupełnie inne zbiory przodków Jezusa i nie da się tego zupełnie w jakikolwiek sposób ze sobą pogodzić, bo na przykład według rodowodu Mateusza król Judei Joram widnieje jako ojciec Ozjasza, a w rzeczywistości był jego prapradziadkiem.
No i posłuchajcie, jak Świadkowie Jehowy podważają w swoich czasopismach zaufanie do dowodów historycznych. Znaleziono tysiące tabliczek z pismem klinowym pochodzącym z okresu nowobabilońskiego i dokumentujących zwykłe transakcje handlowe. Ze świeckiego punktu widzenia taki ciąg dowodów zdaje się uzasadniać chronologię nowobabilońską, według której 18 rok panowania Nabuchodonozora to 586 rok przed naszą erą. Ale żaden historyk nie może ręczyć, że obecny obraz dziejów Babilonu nie jest błędny lub nieścisły. Wiadomo na przykład, że starożytni kapłani i królowie dla własnych celów czasami przerabiali zapiski. A nawet jeśli posiadane świadectwa są dokładne, mogły zostać mylnie zinterpretowane przez nowożytnych uczonych, albo są niekompletne i nieodnalezione jeszcze materiały mogą radykalnie zmienić chronologię omawianego okresu. Za dużo jest tutaj tych niewiadomych, nie sądzicie? Może ktoś zmanipulował te tabliczki dla własnych celów, ale wszystkie naraz? A może to naukowcy źle odczytują te tabliczki? Ale Biblia? Nie no, to jest coś innego. Przecież Biblia zawsze ma rację i skoro jest wyznacznikiem moralnym dla miliardów chrześcijan, no to musi się też wszystko inne w niej zgadzać. Na każdym polu, również na polu historycznym. No otóż nie tak to działa. I na potwierdzenie swoich wywodów świadkowie podają, że czasem zdarzało się, że dowody historyczne potwierdzały to, o czym pisze Biblia i jakby Biblia była wyznacznikiem w tym. I posłuchajcie takiego argumentu. Słowo Boże wspomina na przykład o władcy Babilonu imieniem Belsazar, czym przez setki lat wprawiała uczonych w zakłopotanie, ponieważ żadne pozabiblijne dokumenty nie poświadczały jego istnienia, tożsamości ani stanowiska. W końcu jednak archeolodzy znaleźli świeckie zapiski, które potwierdziły doniesienia biblijne. Istotnie, wewnętrzna harmonia tej księgi oraz widoczna sumienność jej pisarzy, również w sprawach chronologii, jest dla chrześcijan tak silnym argumentem na jej korzyść, że przedkładają jej autorytet nad wciąż zmieniające się opinie historyków świeckich. Tak, i to, że raz czy kilka razy w Biblii udało się zachować spójność historyczną, no to nie oznacza, że jest tak we wszystkich wypadkach. To jest typowy błąd poznawczy, czyli tak zwany efekt potwierdzenia, czyli szukanie tylko tych informacji, które potwierdzają moją tezę, a niwelowanie wszystkich innych, bo na pewno można na te kilka przypadków, kiedy tak było, że chronologia biblijna się zgadzała z historyczną, znaleźć setki innych, dziesiątki, setki innych, które jednak pokazują, że chronologia biblijna jest nieścisła. I Świadkowie Jehowy nie walczyliby tak o ten rok 607 aż tak bardzo, gdyby nie fakt, że ten rok ewidentnie wiąże się z rokiem 1914, czyli z głównym dogmatem Świadków Jehowy.
który no gdyby obalić, no to obala się w zasadzie cała doktryna tej religii, bo jeżeli Jezus nie zaczął panować w roku 1914, no to i dni ostatnie nie zaczęły się w 1914 roku, a jeśli nie w 14, no to kiedy? W takim razie co z bliskim Armagedonem? Czy nastąpi za naszego życia, tak jak to podają świadkowie? Rozumiecie, te kostki domina by legły w gruzach w takim wypadku. Pojawia się w tym momencie za dużo pytań. Zresztą doktryna o roku 14 już kruszy się w posadach, no bo przecież okres między 1914 rokiem a Armagedonem powinien być stosunkowo krótki, a obecnie trwa to już 107 lat i coraz ciężej będzie udowodnić, że Armagedon może nastąpić w każdej chwili, że należy cały czas być w gotowości, a tak naprawdę no to strach przed Armagedonem, nie ukrywajmy, jest głównym powodem, dla którego tkwi w tej religii tak wielu wyznawców, bo po prostu się boją tego Armagedonu. Ale porównajmy sobie teorię o 607 roku z tym, co o teoriach spiskowych mówi Komisja Europejska. Jakie są cechy teorii spiskowej? Po pierwsze, że występuje domniemany tajny spisek. No tak cały naukowy świat chce, żeby ludzie uwierzyli, że Jerozolima została zburzona kiedy indziej niż to mówi Biblia. Po drugie, jest grupa spiskowców, ci wszyscy historycy, którzy chcą, by ludzie myśleli inaczej niż mówi chronologia biblijna. Po trzecie, istnieją dowody, które wydają się potwierdzać teorię naukową, ale tak naprawdę no to ta teoria spiskowa jest prawdziwa. Po czwarte, nic nie dzieje się bez przyczyny i nie ma przypadków, nic nie jest takie, na jakie wygląda i wszystko jest ze sobą związane. No i to jest dokładnie tak, jakby się przyjrzeć właśnie naukom Świadków Jehowy, że traktują oni Biblię w sposób bardzo ciekawy i na przykład próbując udowodnić proroctwo Daniela o 7 czasach, przeskakują sobie oni do Księgi Objawienia, czyli zupełnie do innego testamentu, z której biorą naprawdę randomową liczbę 1260 dni, a potem z innego wersetu z Objawienia wyliczają sobie, że 1260 dni to 3,5 czasu, a zatem 7 czasów, o których jest mowa w zupełnie innym fragmencie Biblii, bo w Księdze Daniela, no to musi być 2520 dni. Potem tą liczbę dni zamieniają na lata, argumentując to jeszcze innymi wersetami. No i słyszycie, jak to brzmi. To jest naprawdę czarna magia i zwykły człowiek tego nie zrozumie. No wybrańcy owszem, wybrańcy mają tą tajemną wiedzę i też no, nie zastanawiało was to, że przez te wszystkie setki lat ludzie próbowali interpretować Biblię w różny sposób, ale to świadkowie odkryli tą prawdę objawioną i świadkowie wiedzą, że to od roku 1914 Jezus panuje. Nikt inny tego nie wiedział. To wszystko jest bardzo podejrzane i oczywiście ci, którzy mają dostęp do tej prawdy objawionej, no to są też ci dobrzy. To jest kolejna cecha.
A cała reszta się myli i tkwi w kłamstwie i jest w ogóle zmanipulowana i tylko ta nieliczna grupa wie, co to jest prawda. I tylko oni, jako grupa wybrana przez Boga, wie wszystko i w ogóle przejrzała boski plan. No i też na stronie komisji czytamy dalej. Teorie spiskowe często pojawiają się jako logiczne wyjaśnienie wydarzeń lub sytuacji, które trudno jest zrozumieć i dają fałszywe poczucie kontroli i sprawczości. Ta potrzeba prostego wyjaśnienia wzmaga się w momencie niepewności. No i rzeczywiście religia Świadków Jehowy daje jasne odpowiedzi na każde pytanie, w odróżnieniu chociażby od Kościoła katolickiego, który pozostawia jakąś tam miarę niepewności i dowolności w interpretowaniu swoich nauk. No i do tego stopnia te odpowiedzi są jasne, że nawet studium ze Świadkami Jehowy opiera się właśnie na tej zasadzie. Pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź. Dlaczego ludzie umierają? No w związku z nieposłuszeństwem Adama pojawił się grzech. Co czeka ludzi po śmierci? Zostaną wskrzeszeni do życia wiecznego na ziemi. Co zrobić, żeby zostać wybawionym? Trzeba zostać świadkiem Jehowy. A dlaczego Świadkowie Jehowy są jedyną prawdziwą religią? Bo tylko oni stosują się do nauk z Biblii, a inni się nie stosują. No i właśnie takie to jest zalewanie ludzi argumentami, które są proste, wydają się dosyć proste i nie ma mowy o jakiejkolwiek innej dyskusji. No i właśnie przez to ludzie są spokojniejsi, którzy w to wierzą, no bo jest jedno wyjaśnienie danego zjawiska, a nie ma jakiejś dowolności. No i ludzie to łykają niestety. Warto podkreślić tą cechę, że coś albo jest dobre, albo złe i nie ma odcieni szarości. Jeśli próbujesz udowodnić, że Świadkowie Jehowy się mylą, no to od razu też zostaniesz uznany za odstępcę, nieważne jak bardzo logiczne i poukładane wydają się twoje argumenty. Jeżeli nie jesteś z nami, to jesteś przeciwko nam. I dalej na tej stronie komisji czytamy, jak rozpoznać teorię spiskową. Na przykład teorią spiskową nie będzie taka, której autor ma uznane kwalifikacje i referencje w danej dziedzinie i autor wykorzystuje możliwe do zweryfikowania fakty i dowody z badań naukowych lub akademickich. Warto podkreślić, że artykuły, które sporządza Towarzystwo Strażnica, są pisane przez ludzi, którzy nie mają wykształcenia historycznego ani żadnego innego archeologicznego, czy na przykład nie są biologami, na przykład w kontekście, jeżeli rozpatruje się dowody potwierdzające lub przeczące teorię ewolucji. Kolejna rzecz. Jeżeli źródło cytowano w kilku poważnych środkach masowego przekazu, informację potwierdza wielu naukowców, badaczy, źródło oraz powiązane z nim stwierdzenia potwierdzają niezależne strony internetowe prowadzące weryfikację informacji, no to nie jest teoria spiskowa. Natomiast jeżeli autor prezentuje swoje informacje jako prawdę objawioną, autor demonizuje każdego, kto jego zdaniem stoi za domniemanym tajnym spiskiem, Ton jest subiektywny, nacechowany emocjonalnie. W celu zobrazowania przekazu wykorzystuje się emocjonalne obrazy lub anegdoty, no to raczej to już będzie teoria spiskowa. I nie chcę tutaj mówić, co jest podobne do retoryki Towarzystwa Strażnica, bo możecie sobie to sami sprawdzić. Warto tutaj zobaczyć na tą stronę, bo pomaga naprawdę odrzucić wiele teorii spiskowych, a niestety one bardzo mocno się szerzą ostatnimi czasy i powstają jak grzyby po deszczu. No i mamy na świecie obecnie kryzys autorytetów i każdy może się podać za eksperta, może sobie stworzyć dzieło, które wygląda jak epopeja naukowa, a tak naprawdę no to jest stek bzdur. I mówię też o tym dlatego, że wiele byłych świadków Jehowy dało się wciągnąć w różne teorie spiskowe, a to z bardzo prostego powodu, ponieważ w taki sposób działa ich umysł. Odejście od świadków Jehowy wymaga uznania jednego faktu, że Świadkowie Jehowy myślą w kategoriach czarno-białe, dobro-zło, a nic nie jest tak naprawdę czarno-białe. Są też odcienie szarości i łatwo się rzeczywiście poddać wpływom takim byłym świadkom Jehowy jakichś pseudoautorytetów, którzy twierdzą, że poznali prawdę objawioną, no a tak naprawdę to mainstream i społeczeństwo się myli, ponieważ oni są do tego przyzwyczajeni, właśnie do takiego sposobu myślenia. I ja też bardzo długo musiałem zmienić swoje sztywne, świadkowskie myślenie i zobaczyć te wszystkie odcienie szarości. No dobra, kochani, trochę się rozgadałem, teraz wasza kolej. Dlaczego uważacie, że wyznawcy religii Świadków Jehowy są szczególnie narażeni na wpływy teorii spiskowej? Czy znacie jakieś inne nauki świadków, które można by podpiąć pod kategorię teorii spiskowej? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapominajcie też o łapkach w górę i o daniu subskrypcji, no bo to jest dla mnie naprawdę bardzo ważne, ja to bardzo cenię. A teraz już trzymajcie się ciepło i nie dajcie się wciągnąć w żadną teorię spiskową. Trzymajcie się, cześć!